Czy faryzeuszom dzisiejszej Ewangelii tak naprawdę zależy na nawróceniu tej kobiety? Ona jest tylko pretekstem. Dla nich ona nie istnieje. Ona jest tylko pretekstem, by pochwycić Jezusa. Czy faryzeuszom zależy na prawie? Bo moglibyśmy powiedzieć, to są sprawiedliwi, to są ci, którzy znają prawo. Czy im naprawdę zależy na prawie? Mówią do Jezusa, Mojżesz w prawie nakazał takie kamienować. Ale gdybyśmy popatrzyli do tego, co powiedział Mojżesz, do tego, co mówi Pismo Święte w Starym Testamencie, w Księdze Kapłańskiej i w Księdze Powtórzonego Prawa, to rzeczywiście to prawo, surowe z naszej perspektywy, ale takie wtedy było, mówi o kamienowaniu tego, kto zgrzeszył cudzołożnie, ale i mężczyznę, i kobietę. Tutaj widzimy tylko kobietę, którą przed chwilą, mówią faryzeusze, pochwycono na cudzołóstwie. A gdzież jest ten drugi? Czy prawo nie nakazywało kamienować obojga? Czy więc zależy im na prawie? Nie. Im zależy tylko na tym, żeby pochwycić Jezusa. To jest sprężyną ich działania. Ojcowie Kościoła, cała historia i tradycja zastanawiała się nad tym tajemniczym gestem, który Jezus tutaj wykonuje. Spróbujcie sobie wyobrazić całą dynamikę tej sceny. Faryzeusze, którzy ciągną tę kobietę, ona może się opiera, a może nawet idzie w milczeniu, ale to nie zmniejsza dynamiki całej tej scenerii. Przyprowadzają go do Jezusa, który też naucza. Jest otoczony tłumem. Ludzie nie wiedzą, co się dzieje. I ten tajemniczy, cichy gest Jezusa, który się pochyla i pisze na ziemi, i pokolenia się zastanawiały, co on tam takiego pisze. Niektórzy mówili, może to on wypisuje grzechy faryzeuszy tam na ziemi i oni potem to zobaczyli i wszyscy zaczęli odchodzić. A może tylko tak sobie grzebał palcem. A może jest intuicja w innym zdaniu Pisma Świętego z Jeremiasza, który mówi: Nadziejo Izraela, Panie, wszyscy, którzy Cię opuszczają, będą zawstydzeni. Ci, którzy oddalają się od Ciebie, będą zapisani na ziemi, bo opuścili źródło żywej wody Pana. Ci będą zapisani na ziemi. To właśnie chodzi o faryzeuszy, to oni opuścili źródło żywej wody. To oni nie rozpoznają tej krynicy, która właśnie przed nimi się otwiera.
I gdy czytamy tę Ewangelię, to spontanicznie nasza przychylność, wsparcie, miłosierdzie kieruje się do tej kobiety. Chociaż też zgrzeszyła, bo rozumiemy, że o wiele większym grzechem od cudzołóstwa tej kobiety jest zawiść, brak miłosierdzia i zatwardziałość faryzeuszy, którym nie chodzi ani o prawo, ani o człowieka, tylko o to, żeby zgładzić Jezusa. Jezus pisze na ziemi, oni to widzą. Być może właśnie przypomnieli sobie ten fragment z Jeremiasza, przecież są uczonymi w piśmie i zaczynają odchodzić. Staje Jezus i kobieta. Jezus pyta kobietę: nikt cię nie potępił? Gdzież oni są? I ja ciebie nie potępiam. Idź, nie grzesz więcej. Ten krótki dialog, jest to jakiś rodzaj dialogu, jest drogą do nawrócenia. Jezus mówi: ja ciebie nie potępiam. W ten sposób tej kobiecie przywraca nadzieję, bo mówi: ja nie przyszedłem na świat po to, żeby go potępić, ja nie przyszedłem na świat, żeby go osądzić, ale przyszedłem na świat, aby go zbawić. I to jest dobra nowina, którą do ciebie mówię. Ja ciebie nie potępiam. Przywracaj nadzieję. Idź, mówi dalej, idź dokądkolwiek chcesz. Jesteś wolna. Przywracaj wolność i nie grzesz więcej. I tutaj dopiero jest wezwanie do nawrócenia. I ta kolejność nie jest przypadkowa, bo najpierw jest przywrócenie nadziei, podniesienie, przywrócenie wolności i dopiero potem zaproszenie do nawrócenia. Czy ta kobieta, jeżeli przyjdzie jej do głowy kiedykolwiek zgrzeszyć w ten sam sposób przestrogą dla niej, w jej wnętrzu, będzie ta upokarzająca lekcja faryzeuszy? Czy bardziej będzie dla niej przypomnieniem spotkania z miłosierdziem Jezusa? I każdy odpowie sobie sam na to pytanie. I ostatnie słowa. Widzimy Jezusa i ta scena działa się rzeczywiście i ona się dzieje również między nami, niejednokrotnie. Ale zobaczmy tę scenę również w ten sposób, że ona się dzieje w nas, w naszym sercu. Że to w naszym sercu są te mściwe, zawistne zastępy faryzeuszów, którzy czyhają tylko na to, żeby pochwycić na tym, jak nam się tylko noga podwinie. I to w nas jest ta upokorzona kobieta, która wstydzi się podnieść oczu. I to w nas staje Jezus, który mówi: ja ciebie nie potępiam. Idź i nie grzesz więcej.